Przeprowadzka? Planowana czy znienacka przeprowadzka? Zapaskudzi się posadzka, przeprowadzka?
Wszyscy tak pięknie odgadywaliście, opowiadaliście, gdzie nas wywiewa, dokąd w zasadzie, z Bukaresztu. Były różne odpowiedzi, kraje bardzo blisko i bardzo daleko, bardzo egzotyczne też. I powiem Wam szczerze, że nas te egzotyczne bardzo kręcą i tak naprawdę taki mieliśmy plan. <laughs> Nie chcieliśmy zostać w Europie. Chcieliśmy lecieć gdzieś do Azji, chcieliśmy wyemigrować do jakiegoś kraju zupełnie od nas innego, od naszej kultury i zwyczajów. Myśleliśmy o Azji, dlatego że Azję kochamy, ale bywamy tam po prostu, a chcieliśmy poznać ją od środka. Do Indii raczej nie chcieliśmy lecieć. Raczej nie. To jednak Indie, wiecie ode mnie już, że Indie to jest wielkie ekstremum. Tam wszystko jest najpyszniejsze, najbardziej kolorowe, ale również najbardziej brudne <laughs> i zapachy też są bardzo ekstremalne, więc na pewno się tam trudno żyje.
Dotknij moją rękę.
I kto wie, być może nam kiedyś przyjdzie mieszkać w Indiach ze względu na starzejące się osoby w naszej rodzinie. Ale na razie o tym nie myślimy. Także plan był taki, żeby się przeprowadzić w ogóle do kraju gdzieś daleko.
Dolałam tam trochę wody.
Moje dziecko dolało wody do zamrożonego jogurtu.
<laughs>
Będziesz to jeść teraz?
Później, jak zrobię to.
No ale niestety, jak na złość, nic tam, żadne możliwości się nie pojawiały dla mojego męża w pracy, a chcę zostać z firmą, w której pracuję.
Jeśli chcesz, to ty możesz jeść, bo i tak są. A ci?
Dobrze zjem, bo mi smakuje.
Bardzo?
Bardzo. No to może mi się uda tym razem. W każdym razie taki był plan, że pojedziemy gdzieś do Azji, że pojedziemy do Singapuru, na Filipiny, nie wiem, Tajlandia, Malezja, Japonia nawet, chociaż to zupełnie co innego. Ale no nic się nie pojawiało w firmie, z którą pracuje mój mąż. Więc postanowiliśmy poczekać. Później zaczęliśmy brać pod uwagę Stany Zjednoczone, chociaż to też zupełnie nie nasz kierunek, bo ja nie wiem, ale Stany mnie kompletnie nie kręcą. No w ogóle. Może chodzi o to, że kulturowo są blisko, może chodzi o... No ja nie mam pojęcia, ale w ogóle nas nie kręcą. Co innego Nowy Jork, ale i tak, no niekoniecznie. Natomiast firma mojego męża jest ze Stanów i stwierdził, że może tam lepiej byłoby pojechać. Tam by mógł awansować i stamtąd na pewno bardzo łatwo byłoby dostać się do Azji, bo raczej rzadko ktoś stamtąd chce do Azji lecieć. W każdym razie wzięliśmy to pod uwagę, ale Stwierdziliśmy, że faktycznie jeśli Stany, to teraz, kiedy nasza córka ma 4 lata i nie chodzi do szkoły. Bo mówcie co chcecie, ale nie chcę mieć dziecka, zwłaszcza nastolatki, w szkole w Stanach. No nie. No i mąż zaczął przeglądać oferty w Stanach, ale wtedy doszliśmy do wniosku, że nie możemy być tak daleko. Doszliśmy do wniosku po tym, gdy mój teść zachorował w Indiach, będący.
Wow!
Moje dziecko skacze na trampolinie. Zachorował, jest starszą osobą i stwierdziliśmy, że no nie może być tak, że będziemy taki kawał świata od nich. Więc zaczęliśmy szukać <laughs> w Dubaju, bo stwierdziliśmy, że tam byłoby idealnie. Dubaj, fajne miejsce. Może nie sam Dubaj, ale gdzieś w okolicach, może Szardża.
Zobaczyć, jaki mam talent.
Jest szkoła niemiecka dla Sorai.
Mamo, zobaczyć, jaki mam talent.
Muszę zobaczyć, jaki córka ma talent. Więc zaczęliśmy szukać w Dubaju w okolicach. Tam, jak to mówi Bolo, do Indii nie lata samolot, tylko jeździ autobus, bo to jest samolot, który lata bardzo często. Chyba 50 minut jest tylko do Mumbaju lotem. Także mógłby nawet w razie, gdyby była taka potrzeba, wyskoczyć po prostu na weekend. Z opieką dla Sorai z hinduskim nie byłoby problemu. Większość populacji w Emiratach Arabskich to Hindusi. Więc stwierdziliśmy, że czemu nie? Pogoda super. Stanęła na rękach, na trampolinie. <laughs> Pomóż! No ale jak na złość nic się nie pojawiało, tam żadne oferty. Mąż chciał czekać, ale coraz bardziej był sfrustrowany. I gdy się napatoczyła w zasadzie ta oferta z Luksemburga, zaczęliśmy się nad nią poważnie zastanawiać. I stwierdziliśmy, że czemu w sumie nie. Znaczy wiemy czemu nie, bo to nie nasz kierunek, ale ponieważ od razu stwierdziliśmy, że mieszkalibyśmy wtedy w Niemczech, dlatego że w Luksemburgu po pierwsze jest drogo, po drugie przedszkola są płatne, a w Niemczech nie. I po trzecie głównie się to mówi jednak po francusku. To stwierdziliśmy, że będziemy mieszkać w Niemczech, gdzie mamy wszystko, co potrzebujemy, a Soraya będzie otoczona językiem niemieckim, bo w tej chwili jest tak, że ona owszem chodzi do przedszkola niemieckiego, natomiast dzieci tam mówią między sobą po rumuńsku, co jest trochę z jednej strony naturalne oczywiście, a z drugiej strony jednak trochę kłopotliwe, no. Tak więc Soraya miała trochę pod górkę z przedszkolem, no bo nawet te same panie mówiły w dwóch obcych dla nich językach. Niestety. A poza tym, tak jak kiedyś już nagrałam filmik o jej dwujęzyczności, który okazał się tak naprawdę filmikiem pomagającym mi do W zrozumieniu, że to, z czym ona się mierzy w przedszkolu, to jest mutyzm wybiórczy. To jest dla mnie nowe zjawisko. Chodzi o to, że ona w ogóle w przedszkolu nie mówi, nie odzywa się w żadnym języku. I to jest nie tylko w przedszkolu, to jest również na wszystkie osoby, którym nie ufa, krótko mówiąc, których nie zna dobrze, którzy nie są w jej kręgu zaufania i to w kręgu zaufania mówiącym po polsku albo po hindusku. Także do wszystkich osób, które nie mówią w tych dwóch językach i nie są jej znane, czyli są obce, ona nie mówi. W ogóle się nie odzywa. Do tego stopnia, że nie powie swojego imienia, nie powie stop, nie powie nie, nic. Więc stwierdziliśmy, że oprócz tego, że po prostu trzeba sprawę mutyzmu wybiórczego wziąć na bardzo poważnie, bo to nie jest coś, co samo przechodzi, to jest dysfunkcja, można powiedzieć, albo to jest przypadłość podszyta lękiem i to samo z siebie nie przechodzi, może się tylko pogłębić, fobie społeczne. Zresztą powstał nowy profil Mutyzm wybiórczy, moja historia. Tam 19-letnia dziewczyna będzie opisywać o tym tutaj na Instagramie, o tym, co to jest mutyzm wybiórczy. Mówię o tym, bo może ktoś z Was jeszcze ma taką przypadłość, miał może w dzieciństwie, albo zna kogoś, kto ma ten problem. To nie jest coś, co przechodzi samo, natomiast przechodzi w 100%, jeśli się porządnie człowiek za to weźmie. I porządnie to znaczy i rodzic, i opiekun w przedszkolu, i opiekun w domu, i psycholog również. No więc musimy się też za to zabrać, to na pewno. Jesteśmy w kontakcie z Fundacją Mutyzm Wybiórczy. Natomiast stwierdziliśmy, że na pewno nie zaszkodzi, a wręcz może tylko pomóc jej środowisko niemieckojęzyczne, przynajmniej przez jakiś czas. Ja sama byłam rzucona w takie środowisko, jak miałam 10 lat i nadal jestem zdania, że to jest najlepsze, co może się dziecku zdarzyć i dzieci naprawdę są w stanie sobie poradzić fantastycznie z wieloma językami naraz. Natomiast w jej przypadku z tą dodatkową przypadłością myślę, że musimy dodatkowo zwrócić na to uwagę, dlatego że tak jak mówię, to samo z siebie nie mija, może się pogłębić fobie społeczne, gdzie człowiek ma problemy z wyjściem z domu w ogóle, czy z kontaktem jakimkolwiek z obcymi ludźmi. Także tego na pewno byśmy dla Sorai nie chcieli. Zważywszy na to, że jest moją córką, <laughs> jest generalnie bardzo otwartą osobą, no ale nie zawsze i nie do każdego. No i tak oto właśnie wylądowaliśmy w Luksemburgu, ale również w Trier. Jeśli Wam się Luksemburg podoba, to poczekajcie, aż zobaczycie Trier, bo naprawdę miasteczko małe, stutysięczne, jak to Wolo mówił, że jak Płock. <laughs> A o Płocku nie mam pojęcia żadnego. Może mnie oświecicie, nie mam pojęcia, co tam jest, jak wygląda Płock. Wiem tylko, że istnieje, nawet nie do końca wiem, gdzie na mapie. Natomiast Trier jest naprawdę wspaniałym miasteczkiem i bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Będę wrzucać oczywiście jeszcze na relacji sporo z tego miasteczka. O, samolot.
Ale tak naprawdę między Bogiem a prawdą okazuje się, że wcale nie będziemy mieszkać w samym Trier, tylko przenosimy się jeszcze pod Trier do małej miejscowości o nazwie Ken, która ma raptem 2,5 tysiąca mieszkańców. <laughs> I tak jak wiecie, nie jestem osobą wsi, natomiast stwierdziliśmy też, bo tam znaleźliśmy fajny dom, że tak naprawdę jest to bardzo blisko miasta, dlatego że bardzo blisko, czyli 9 kilometrów, a ponieważ miejscowości są bardzo małe, to nie ma tam korków. To jest jedna z największych plusów, jeden z największych plusów przeprowadzki moim zdaniem. Więc tak naprawdę to jest jakby na przedmieściach Trier mieszkanie. No i znaleźliśmy tam fajny dom, także przeprowadzamy się tam. Wczoraj odebraliśmy klucze, a jutro jedziemy, nie mogliśmy dzisiaj, bo mąż pracował jeszcze, a jutro jedziemy tam z urządzeniem mierzącym i będziemy mierzyć wszystkie ściany, dlatego że z planów to mało wynika. <laughs> A do czasu przeprowadzki czeka mnie dużo właśnie wyrzucania rzeczy, decydowania tego, co zabierzemy, co nie, bo pomimo tego, że dom ma większą powierzchnię niż nasze mieszkanie, to jest jakoś tak ułożony, że mniej nam <laughs> rzeczy wejdzie. Naprawdę, nie wiem, jak to działa, ale tak jest. Mamy akurat nowiutki dom, także bardzo się cieszymy. No i będziemy rysować i kombinować. A o wszystkim moich obawach czy nadziejach związanych z przeprowadzką opowiem, dlatego że sobie to na bieżąco notuję i nie omieszkam Ci o tym wszystkim opowiedzieć oczywiście. Także już mam zwinięte studio, jak widziałaś w relacjach w Bukareszcie, i gdy się przeprowadzę i już ustawię w sypialni moje nowe studio, tam nagram jak najszybciej nowy odcinek właśnie o tym, co zastaliśmy na nowym miejscu i jak to się ma do naszych oczekiwań, strachów i nadziei. A do tego czasu dzięki, że jesteś.
Zapaskudzi się posadzka, przeprowadzka.